Zatrzymaj się na chwilę i posłuchaj tego, bo banki się wściekną, jeśli dowiesz się o tej informacji. Wyobraź sobie, że większość umów z bankami zawiera błędy i może to dotyczyć Twojej umowy kredytowej, a jeśli masz podpisany kredyt po 2011 roku, to na 96% umów kredytowych masz kredyt zawarty błędnie i bank nalicza Ci za duże koszty kredytowe względem tego, co powinien i co jest niezgodne z ustawą o kredycie konsumenckim. Dlaczego tak się dzieje? Bo banki są świadome tego, że 90% osób nie czyta umów kredytowych, nie czyta prawa bankowego i ustaw o kredycie konsumenckim i może konstruować w taki sposób umowy, że nalicza Ci za duże koszty kredytowe i zwyczajnie nie jorniesz się, bo po prostu nie znasz się na tego typu tematach. I tak banki z premedytacją przeliczają i zarabiają krocie na tym, że ty tracisz pieniądze. Dlaczego? Bo po prostu mogą. Chcesz sprawdzić, czy twoja umowa zawiera błędy? Podeślij umowę na kontakt@patrykborzęcki.pl i w końcu wyślij, bo zastanawiasz się od dłuższego czasu, a nie wysłałeś.